Nie, nie, tam, tam głębiej był pod powięzią, nie? Tutaj nie jest tak prosto u pana tą śliniankę znaleźć, nie? Nie, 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 to jest powięź mięśniowa głęboka, nie? Tak. Platysma będzie bardzo głośno, tak. Tak, no są tutaj zmiany. No nieładne. Bo, bo są y, po prostu y, o zaburzonej strukturze. Zobaczcie, że są strefy hiper i hipoechogenne. Trzeba by było jeszcze kolor Doppler włączyć, zobaczyć jako naczynienie i po prostu zmienić. Tylko że Hashimoto to jest taki jednorodna zmiana z takimi strefami zwłóknienia i tak dalej. No to tutaj są tylko... Tak, ale to może być po prostu tutaj postać mieszana, że są i guzki i po prostu może być w Hashimoto nawet nowotwór, nie? Także możemy mieć po